Dzień dobry, kochany. Obiecałam, że będzie dalej opowiadać, to opowiadam dalej. Teraz chcę wam opowiadać o aurach. Co to jest aury u człowieka? Wszyscy już wiedzą, że aury są. Już naukowcy to stwierdzili i nawet zdjęcia robią. Potrafią już zrobić zdjęcie aury. I aura to jest tak od metra do półtora zwykłego człowieka. I ona ochrania. Jest dużo warstw aury. Ona co 5 centymetrów co idzie nowa aura. I jest takie warstwy jak wewnętrzna, jest zewnętrzna, z ostatniej warstwa taka bardzo mocna, gdzie ochrania człowieka od wszystkiego, od cudzej energii, od niedobrych miejsc, od niedobrego wzroku. To jest taka wewnętrzna, zewnętrzna aura. Z ostatni sloj, ten, gdzie 1,5 metra i samy ostatni sloj, jak w jajku. Około człowieka idzie aura i wszędzie, jak człowiek jak w jajkie, ochroniony swoimi aurami. Jest aura psychiczna, kauzalna, mentalna, nawet trzy warstwy od psychiki, od jego umysłu jest. Jest aura karmy. Tam jest informacja, w jakim stanie człowiek jest. Grzechy. Wszystko to tam zapisane, co niedobrego. Wiecie, ludzie mówią, a ja dobry jestem, a ja dobry. Jestem wierząca, ja jestem katoliczka i bardzo wierzę, że Bóg swoje zrobi. I kiedy człowiek zbiera, zbiera, zbiera po troszeczku, ta aura tam robi się nieczysta. Karma można nazwać jak chcecie. No, dużo tych nazw jest. No, jak wam podoba się. Ale teraz w teraźniejszych czasach wszyscy wiedzą, że to jest, co to jest.
Wybaczcie, ja nie bardzo dobrze mówię po polsku. Ja jestem Litwinka. Ja w swoim pierwszym powiedziała, że mieszkam w Wilnie i tu przyjeżdża dużo Polaków do mnie, do leczenia. Jestem bioenergetykiem. I teraz dalej wam opowiadam o swoich możliwościach, co ja robię. Aurę też można czyścić bioenergetycznie. Ja nie wyleczyłam żadnej choroby, jeżeli by nie pracowałam nie czyściłam aury. I jeden słój taki jest niedaleko od ciała i moja ręka chodzi po tym warstwie, to jest zdrowie, aura zdrowia. I tam ja czuję. Bóg mnie dał bardzo mocną energię, której ja dzielę się z ludźmi. Ja pomagam, leczę, nie dotykając. Wiecie, kto dotyka człowieka, to nie jest bioenergetyka. Każdy będziecie dotykali, człowiek poczuje waszą ciepło, wasze co, to oszuście tak robił. Nie wolno dotykać. Mocny bioenergetyk, bioenergoterapeuta będzie przez odległość idzie od takiej warstwy od człowieka chodzi. Ręka i bardzo mocna energia idzie z jego rąk, i z moich też idzie bardzo mocna energia. Takim sposobem ja jestem donorem energetycznym i zmuszam odbudować. Wszystko można odbudować. Człowiek taki jest doskonały stworzenie, każdy żywy, nawet piesek poddaje się leczeniu, wiecie? I jeżeli ty stymulujesz, każesz organu odbudować komórki, serca czy co, wszystko odbuduje się. A jeżeli ty chcesz czyścić człowieka, też oczyścisz. Jeżeli tam żyły bardzo niedobre, nieładne, czarne na nogach, bez żadnych operacji to czyści się. Po prostu wyczyszczasz z tam zamknięcie, które tam, wiesz, nie pozwala krwi i wtedy tam oni wybucha, wyczyści się i oni wklania się bez śladu. Jak nie było ich, nawet ja babci 90 lat wyczyściłam żyły. Nieważny wiek. I nieważny wiek, komu tam serce leczysz, czy inne organy. To, przepraszam, tylko mięso. Zmuszasz komórki dzielić się. Młode komórki serca Młody mięsień serca, to tam tylko mięso. Wiecie, i te żyły, i te wszystko czyści się, czy serce, czy wątroby, czy wszystko. Wątroba też bardzo dobrze odbuduje się. Wszystko można po troszeczku tam. Bardzo ważny hormonalny system człowieka, to daje bardzo dużo problemów dla zdrowia. Wszystko tam, wszystko można leczyć. Prawie wszystko. Ale ja mam nad sobą też naczelnika, czy jak to po polsku powiedzieć, to Bóg, kochany. I całe ciało udaje się wyleczyć, a jednego miejsca nie pozwala. Bywa tak, a musi cierpieć. Na coś jest człowiek musi pocierpieć, ale potem odpokutuje i Bóg pozwala potem wyleczyć. Bywa tak. Nie bywa, ale często tak bywa. Trzeba troszeczkę pomęczyć człowieka, żeby dostał po dupie za coś, co narobił. Bo ludzie myślą, że tylko oni nie robią złych rzeczy, to wtedy jest dobre. I tam nie, kochany, nie tylko, że ty zrobił. Wiecie, wszystko idzie, to nawet co pomyślisz, co powiedziesz i co zrobisz, to idzie równo. Po karmie idzie. Ty pomyślisz, że zabije ciebie, ty niedobry, czy ty zrobił. Już grzech taki sam. Także z myślami też, kochany, musicie z nimi, nad nimi mieć władzę. Nie wolno myśleć tam takie rzeczy. Wszystko dla was wróci. Wszystko będzie potem, wiecie. Także choroby, które was męczą, to też jest. Jeżeli ja wiecie, co zauważyłam? Do mnie przyjeżdża ludzie, którzy już odpokutowali swoje. I takimi cudnymi drogami dowiedzi się o mnie. No cudo, jak oni <laughs> dowiedziają się przez takie wypadki, że i to znak. Jeżeli już oni dowiedzieli się o mnie, jakimi to drogami, to znaczy, że Bóg chce im już pomóc. Już anioła, którzy powiedzieli, to przez te ludzie działa anioła ich i przywozi za rękę do mnie.
I tych ludzi ja wtedy mogę wyleczyć. Ja obserwuję, ja pytam, jak to wyszło, że wy uznaliście. Bo ja reklamy nie daję. Ja i wam teraz chcę tylko porady dać. I teraz taką poradę dać chcę. Nerwy, stresy. Wy jesteście bardzo zmęczeni. Wiecie, co musicie robić, żeby odpoczywać, żeby sami siebie pomóc. Musicie myśleć czysto, działać wszystko czysto. Dobry umysł, dobra myśl, tylko pozytywna, kochać ludzi. Dobrych, niedobrych nie wy sądzi, jest on sądzi. Nie wolno ludziom sądzić. I będzie dużo rzeczy wam lepiej. Do następnego filmu mojego. Patrzycie, róbcie to, jeżeli podobało się. I patrzcie dalej. Dalej będzie już coraz serio porady dawać.